Czarek! Co ty tu robisz do cholery? Jechałeś za mną.
Ja...
Nie, no nie wierzę. Jechałeś. Kilka dni temu mnie przepraszałeś, a teraz mnie śledzisz? No rozejrzyj się. Na co ty liczyłeś? Widzisz tu jakiegoś mojego kochanka?
No nie.
Przyjechałam odpocząć, poleżeć, poczytać.
Przepraszam.
No ale co mi po twoich przeprosinach, jak się zachowujesz jak psychopata?
No dobra, to nie będę ci już przeszkadzał.
No tak. Narobił rabanu i teraz sobie idzie, no. No chodź, poleż ze mną. Razem poczekamy na tego mojego gacha.
Cholera. Miała mnie nie zobaczyć, a tu taka wpadka. Wracam do domu, bo jeżeli jeszcze mnie zobaczy tutaj, to się obrazi na mnie już w ogóle śmiertelnie. Nawet jeżeli była z kimś tutaj umówiona, to i tak pewnie dała mu znać, żeby nie przyjeżdżał.
Czarek za chwilę zostanie ojcem, a zachowuje się jak gówniarz. No nie wiem, co mam zrobić, żeby mi uwierzył. No, ja mu tłumaczę, ojciec mu tłumaczy, a ten dalej swoje.